O!
Siema, jak to kurwa nasz, nasz człowiek.
Ja pierdolę. Nie dość, że kurwa z... <laughs> z Dubaju, to jeszcze Mikołaje. Wy jesteście boga-, bogatsi kurwa ode mnie jesteście.
<laughs> A jak?
Ja pierdolę. Ja...
Mordo, ktoś twoje worki musi sponsorować, nie?
Mordo, jesteśmy Mikołajami premium.
Normalnie stary, ale te wory kurwa nie są jeszcze pełne. Ja czekam na...
Mordo, jest jedno zasadnicze pytanie. Skoro jesteś Mikołajem, widzę, że na dobrym paliwie jeździsz. Czy jesteś przygotowany na wszystko?
Jestem przygotowany na wszystko. Mam jeszcze dwadzieścia,
Tak?
A jakby ktoś chciał butlę pod choinkę.
dwadzieścia trzy godziny, dwadzieścia trzy godziny i dwadzieścia minut mam na ostatnie szlify. Ostatnie szlify. Napojone są renifery, napierdolone panie.
Dobra, słuchaj mnie. Słuchaj mnie!
Dawaj.
Bo są dwa zamówienia, jedno my bierzemy, drugie ty, patrz.
Dawaj.
Chłop se napisał w liście, że chce butlę z gazem.
Jesteście przechuje. Przechuje, bez kitu. Ej, ja szanuję kurwa ludzi, którzy się przebierają, robią sobie bekę kurwa. Szanuję was. Trzymajcie się wariaty, świętych, kurwa świętych świąt, wesołych świąt, elo.
Elegancko, wariacie, serduszko dla ciebie.
Kurwa, siemano.
<laughs> Siema, mordo.
Siema. Nieprzygotowany Mikołaj.
<laughs>
Chcę przeczytać ten komentarz. <laughs>
Pozwolę sobie skomentować tę wiadomość, używając ogólnie przyjętego skrótu, <laughs> na który składa się dwudziesta czwarta litera alfabetu łacińskiego, którą graficznie przedstawia się jako X.
Nic nie zrozumiałem.
Oraz czwartą literą alfabetu, którą graficznie przedstawia się jako D.
X D! X D!
Celem wyrażenia mojego rozbawienia treścią, z którą się właśnie zapoznałem.
O nie!
Ej nie, mordo, Soluch, rozjebałeś mi mózg.
Ale rozjebał, czaisz to. Ja to robię screena.
O.
I ja sobie to wydzialam. <laughs> O nie.
Bez kitu, tak zapisać na kandurze, na klacie, to co on tam napisał.
Ale chłop rozjebał.